Witam, Jakub Budaj z tej strony. Długa przerwa w nadawaniu, w nagrywaniu, w kamerowaniu. Jestem z Wami z powrotem. Teraz tych filmików będzie zdecydowanie więcej. Obiecuję, że będzie co najmniej jeden filmik w tygodniu. Jeżeli jeden filmik w tygodniu nie pojawi się na moich kanałach socialowych, proszę do mnie pisać, proszę do mnie dzwonić, używać wyzwisk i powiedzieć, że nie dowożę. Na pewno dowożę, dowozić będę. Jeden filmik w tygodniu macie jak w banku. I zaczynam dzisiaj od filmiku, który zmotywował mnie, znaczy zainspirował mnie dzisiejszy mój uczeń do tego. Pozdrawiam Cię serdecznie, Jarku. Zainspirował mnie do tego filmiku mój uczeń, który pomimo tego, że ma dobrą technikę, to sposób, w jaki trzyma kij i jak mocno go ściska, powoduje, że nie jest w stanie wyrzucić tej energii z tego strzału do przodu. Ale do rzeczy. My wszyscy chcemy uderzać piłkę na pewno zawsze dalej niż na co dzień. Chcemy uderzać piłkę 10 metrów dalej, 5 metrów dalej, wyżej, żeby było bliżej do dołka, żeby było mniej strzałów, żeby był niższy handicap. Przede wszystkim uderzanie piłki daleko i jest mega fanem. Nie oszukujmy się, że osoby, które grają piłki najdalej z grupy, mają zawsze najwięcej fanu, najwięcej poklasku i oczywiście dużym fanem jest przebić wszystkich naszych współgraczy z flightu. Pomijając fakt, że oczywiście te osoby, które grają dalej, mają najczęściej lepszy handicap, ponieważ są bliżej do dołka, mają mniej strzałów. Wszystko jasne. I teraz ten filmik nie będzie stricte techniczny, bo technikę możecie mieć dobrą, ale nadal możecie uderzać piłkę krótko, ponieważ nie wypuszczacie energii ze swojego strzału przez fakt następujący. Skala napięcia, nacisku mięśni na gripie, na uchwycie, gdzie 1 to jest rozgotowane spaghetti, wata cukrowa, a 10 to jest beton, stal, zwykle jest na 11. I wygląda to w taki sposób. Jest dużo energii. Dobra, przepraszam, zrobiłem trochę śmieszny swing. Zrobię normalny swing, ale zrobię swing z zbyt dużym napięciem, naciskiem naszego gripu, uchwytu. Nawet po grymasie mojej twarzy widać, że ja ten kij wstrzymuję. Mimo tego, że jestem mega, mega napięty i chcę tę piłkę posłać jak najdalej, to trzymam tak mocno grip, że ja nie jestem w stanie wypuścić energii z tego pięknego swingu, długiego swingu, znaczy mój nie jest zbyt długi, ale jest dynamiczny, jest szybki. Nie jestem w stanie tej energii wypuścić do przodu, tak jak teraz to demonstruję. Zwróćcie uwagę, że macham teraz jedną ręką, szczególnie lewą, bo u mnie ta prawa jest tą ręką wiodącą, co też jest błędem, bo generalnie dążymy do tego, żeby była, prawda, symbioza, synergia Balans ma być równo napięcie jednej i drugiej dłoni. I napięcie tych dłoni to nie tylko same ręce, napięcie ramion to nie tylko same ręce, ale to również nadgarstki, przedramienie, łokieć, bark. To później idzie do pleców, to później wpływa, na to, jak się mocno albo mało jesteśmy w stanie obrócić w jedną i w drugą stronę. To wszystko zaczyna się od napięcia uchwytu. Więc myśl przewodnia na ten filmik jest taka, mamy wypuścić energię do przodu. I teraz zwróćcie uwagę, jak ja to lekko robię. Oczywiście zaraz przy swingu, gdzie piłka poleci tym kijem na 200 metrów, bo tyle mniej więcej uderzam piłkę dwójką żelazo, czy tam 210. Nieważne, to nieważne, czy to będzie 170 czy 190. Każdy z Was ma jakiś benchmark, jakiś punkt odniesienia i chce uderzać piłkę dalej. Jak to zrobić? Trzymać napięcie mięśni na uchwycie w skali od 1 do 10, czyli wata cukrowa versus beton, na maksymalnie 6, może 7, nie na 10 i na 11, bo jak poeksperymentujecie i zobaczycie, że uderzacie piłkę szóstką, siódemką, czwórką, dziesiątką, to zobaczycie, jaki będzie miało to wpływ na prędkość główki i jaki to będzie miało wpływ na dystans, jaki to będzie przynosiło efekt, jeżeli chodzi na odległość uderzeń. Więc ja teraz zademonstruję strzał, gdzie ja będę trzymał kij dla mnie w moim mniemaniu na czwórkę. Pomijając fakt, że tutaj mam jeszcze delikatnie rozwalony jeden z palców tutaj przy paznokciu, więc i tak dzięki temu dzisiaj też mnie tak właśnie naszła taka refleksja, że ten palec jest potrzebny oczywiście, ale ja mogę go trzymać lżej i ja też sam, szef w dziurowych butach chodzi, też sam ten uchwyt za bardzo ściskam, więc znam Twój ból, wiem, o co chodzi, znam ból Jarka i chcę i Jarka zmotywować do tego, i Ciebie, i Ciebie, i Ciebie, i siebie również, żeby ten uchwyt był, ten nacisk był mniejszy, bo wtedy prędkość główki jest większa. Co niektórym może wydawać się bez sensu, ale zwrócicie uwagę, jak poeksperymentujecie, że trzymając mocniej ten uchwyt, główka ma mniejszą prędkość i leci bliżej. Jedziemy. Skala napięcia dla mnie teraz będzie na czwórkę. Ja teraz wypuszczę tą energię do przodu. Oj tak. To było piękne. Ja naprawdę czułem ciężar główki, co też polecam jako takie wrażenie, czy kontrolę tego, że rzeczywiście to napięcie jest małe. Jeżeli jest małe, to czuć ewidentnie, jaka ta główka jest ciężka. Widzicie to? Jak napięcie jest duże i mocno go ściskam, to ja tam nic na końcu kija nie czuję. A teraz czuję ewidentnie dużo więcej. Więc polecam na maksa, zachęcam do eksperymentowania z napięciem.
Mojego, znaczy, przepraszam, twojego uchwytu. Czekam na komentarze, czekam na propozycje tematów kolejnych filmików. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego. Cieszę się, że wróciłem. Jeden filmik w tygodniu, jak go nie będzie, proszę mnie wyzywać od junów. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć.